E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z T D G dwa, więc... No, sorry, ale nie wiedziałem, co zrobić, szukałem rozwiązania, ale nie szło go znaleźć, po prostu. Zajrzałem w pliki gry, po prostu otworzyłem pl-, projekt, e, gry i sprawdziłem, jakie jest hasło do tego sejfu. I hasło brzmi jed-, e, nie, moment, czekaj, czekaj, czekaj. E, trzy jeden dwa pięć, bodajże. Dlaczego? Nie wiem. Znaczy nie, trzy, jeden i dwa to wiem dlaczego, ale dlaczego pięć? Nie mam bladego pojęcia. No ale dobra, no myślałem, jak to zrobić i nie pomyślałem. Nie mam pojęcia, jak, dla, jak na jakiej zasadzie to wszystko miało działać. Chyba trzy, jeden, dwa, pięć, mam, mam nadzieję. No jest poprawne. Ale wiecie co? Wiecie co? Wiecie co? Jest poprawne. Ale wiecie, co tam było w tym tym? Nawet jak jest poprawne, to ten safe jest pusty. Znaczy pusty. Właśnie wpisałem poprawne hasło i co się stało? Nic. Więc yy, mogę tylko rozłożyć ręce, nie mogę nic zrobić. Sorry bardzo, ale tak to wygląda. Co my tutaj mamy właściwie? Udaj się do starego chateau. Chciałbym, naprawdę chciałbym, ale nie da rady. I wiecie co? Ciekawostka. Tam, bodajże to było chyba tutaj, w tej kuchni ta taka babka jest, nie? Wiecie, co zrobić, żeby ona jakoś inaczej coś porobiła? Trzeba przełącznik włączyć, który nie jest włączony u mnie. Dlaczego? Nie wiem. Znaczy, ten przełącznik się, wiecie, kiedy powinien włączyć? On się powinien włączyć wtedy, yy, kiedy ja zagadam z kolesiem, żeby znaleźć tą Rose. Więc super ekstra generalnie, no, no to dobrze, nie? Bo przełącznik nie jest włączony i podejrzewam, że będę musiał go sam ręcznie włączyć, bo inaczej to nie da rady. Ta, no to zaraz wracam, muszę włączyć ten przełącznik, żeby wam pokazać, jak ta misja wygląda, żebym mógł tą misję zakończyć, żeby wam pokazać. Smutne to jest, że w grze są takie błędy techniczne, no ale testerzy dali dupy. Tutaj, tutaj już powiem szczerze, tester, testerzy dali dupy. Sorry, <laughs> ale tak to wygląda, bo testerzy powinni to wyłapać, ale no, no trudno, bywa, nie? Bywa, no, wybaczam. Także włączam przełącznik, zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem. I teraz tak. Jak już, no ja już to nacisnąłem generalnie, to jest, no tak wstawiłem, żeby wiedzieć, gdzie wejść. To nie ma animacji, tylko uruchamia po prostu przełącznik sto osiemnaście, który odpowiada za włączenie tej misji, który to nie <laughs> został włączony niestety, więc no dobra. Podchodzimy. Witaj, młody chłopcze. O, witaj. I ciul. Co jest? Dlaczego? Co się stało w ogóle? E, coś spieprzyłem, moment.
Proszę ja was bardzo, wydupiłem po prostu ten warunek, który wymagał, żeby sto osiemnasty przełącznik był włączony i teraz działa, nie? Bez warunku wszystko, wszystko gra. I teraz tak, dalsza część dialogu, bo ten dialog, który był poza warunkiem, widzieliście już. Więc dialog to już tam, no, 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 lecimy dalej.
E, Widziałaś może, bo być może osobnika płci żeńskiej nazywanego... Hmm, jakie to było? Rose, o tak.
Widziałam. Znalazła moje starsze, stare straszne historie, po czym powiedziała do czegoś w cieniu. Wyruszam na cmentarz do krypty, po czym wbiegła z willi.
A, dzięki.
Okej, teraz sobie zniknę, żegnaj. E, cmentarz do krypty. Rozumiem. Ciekawe, czy się krypta teraz otworzy, jak ja w taki okrężny sposób to zrobiłem. No, zobaczymy. Może tak, może nie. Zobaczy się. E, w ogóle ta jaskinia tam, tam co ją widzicie po prawej stronie na górze, też nie ma żadnego celu. Nie ma tam żadnego warunku, po prostu jest ta jaskinia, są leżące postacie i to jest wsio. <laughs> Tak, naprawdę. Smutne, ale dobra, no tak to wygląda, no i tak to jest. Mogłem se kurna walki wyłączyć w tej trawie, ale dobra, na razie może nie będą nękać. Słychać muzykę? Słychać chyba, nie? Mam nadzieję, że słychać. Okej. To gdzie to było? To był domek demona bodajże? Chyba tak. Bo krypta była chyba. No to jest tu, tylko czy ja będę mógł to otworzyć? Mogę wejść! Aha, dobra, możliwe. O, a to ci psik, zobacz, kurde. Come on, takie błędy? Przecież to... Dobra, tutaj to już się pojawi lekka frustracja moja, ale to nie jest błąd, którego nie da się wychwycić. Serio. Więc no dobra, no trudno, no, no, no bywa. A może jakiś patch wejdzie, może coś, może to poprawi, bo zobaczcie, to jest kuźwa tragedia. To nie jest śmieszne, to jest kuźwa głupie, no dobra. O co ci chodzi, ziomek? A to Rose jest. No dobra. Jaki ci głos dać, kochaniutka, żebyś mnie nie przekleła później? Hmm. Znalazłeś mnie? Innego nie potrafię, sorry.
A twój przyjaciel tęskni. Za darmo. Latałem po lesie, by cię znaleźć, więc albo w tej chwili do niego pójdziesz, albo wybuchnę.
Lecz ja nie mogę wyjść, nie tak prosto.
Nie, możesz wyjść. Tam masz drzwi. Szybko prosiłbym.
No dobrze, więc żegnaj. That's the whole story. To co, wracamy teraz do tego yy, chłopa, nie? Który mi, mi tam to zlecił. Chyba Desert Fox mi, mi to zlecił. Bodajże. <laughs> No to nie. Jedność było trawy. Jedność było. Jedno. Nie żeby coś, a to było jedność było trawy. Ja chyba sobie słuchawki to tam na policzki, bo wtedy jest lepiej. Nie ściszę teraz, żeby mi się tam nie popieprzyły poziomy muzyki podczas nagrywania, ale... Mm, generalnie <laughs> mógłbym sobie kuźwa to ściszyć, ale teraz już to jest trochę za późno. Teraz tak, gdzie to było? To nie było tu. A to było tu. No, tu trzeba było w górę chyba pójść. Jap.
I to było w tej karczmie takiej. Ja pamiętam, gdzie to jest. Znaczy chyba pamiętam. A ciekawe, czy tutaj da się wejść. Zaraz to sprawdzę gdzieś w tym projekcie. Generalnie otwarcie sobie projektu w tle to jest dobry pomysł, ale nie polecam tego, bo... No żeby sobie czegoś nie spieprzyć, tylko jak ktoś się zna na rzeczy. Zresztą też takie, w sumie to taki, może, może nie cheat, ale... No tak nie bardzo. Tatiana. Nie ma... A, było, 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 Desert Fox. Jak widzę, udało ci się, stary, jesteś mega.
E, dzięki.
No więc ym, nie mam za bardzo co ci dać.
Nie, po, e, nie potrzebuję nagrody, ale gdybyście się jeszcze kiedyś spotkali, to wisisz mi przysługę.
Nie ma problemu, dzięki tobie, że ją znalazłeś. Albo wiesz, już wiem, nauczę cię ruchu zwanego splash. Znam to!
E, dzięki.
No kurna, takie bezużyteczne misje. <laughs> Dziękuję. Po co mi to? Po co mi to? Kurde, to jest tak użyteczne, że w ogóle. Udaj się do starego chateau. No... Udałem się, że tak powiem, ale jakby cel chyba trochę nie jest spełniony. Znajdź i przynieś japońskie gazetki. Nie wiem, o co w tym chodzi. W sensie to powinienem mieć już wykonane. No i powinienem mieć inne misje, które muszę tutaj zrobić. No ale dobra, już nieważne. E, poczekajcie, co ja jeszcze miałem zrobić? Czy ja nie miałem przypadkiem teraz iść? Jaki ty mi ty jesteś? Nie przepuścisz mnie. Dobra, ja miałem iść tam, gdzie jest dom demona, tylko że zamiast do domu demona to iść yy, na południe. Chyba do tego gościa, nie? Tylko czy ja mam już ten kwit? Kurna, nie pamiętam. To jest problem. A, w ogóle u tej babki to już byłem? Bo miałem jej chyba diamenty przynieść, czy coś. Masz go tak. Dziękuję ci! I to tyle? To, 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 to dzięki. Zapałki, no można i różne pierdoły u niej kupić. Nie wiem, po co ja tę misję wykonuję, to jest bez sensu. Znaczy no dziennik zadań nie działa poprawnie, w sensie on nie działa w tym momencie, więc nie wiem, czego to jest kwestia. Smutne to trochę, że gra ma takie błędy, bo tak to by była cholernie przyjemna. A teraz to tak trochę wpienia, no ale trudno. Eee, teraz tak, przejdźmy przez tą kryptę. Po to ta krypta była, kurde. Okej. I tutaj. Boże, ta muzyka taka głośna. Ja pieprzę. Mam? Masz pismo?
E, pracuję nad tym.
Czekaj, kto mi miał pismo przynieść? Znaczy, do kogo ja miałem iść z tym pismem? A nie do stalkerów przypadkiem? Ma sens. Tylko gdzie to było? Czekaj. Gdzie to, gdzie byli stalkerzy teraz? Mm, momencik. Teraz pomyślę i będzie. To nie było gdzieś... Nie, to nie było tutaj. Czekaj, a tutaj ta lokacja to co to było? Tak jeszcze sprawdzę w razie czego. Eee... Możliwe, że to było tutaj. Oj, wyłączę te walki sobie chyba zaraz za chwilę. Wpieniają i to strasznie.
Przepraszam, a gdzie można repel kupić, żeby tego gówna się pozbyć? Dobra, pójdźmy dalej, moment. Ścieżka w górę, to było... Tu. Ja muszę w ogóle do obozu stalkerów pójść, czy gdzie indziej? Zmora tej gry. Zez postaci. Mają zeza rozbieżnego, nie widzą po prostu tych chyba wrogów, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent ataków, które są, nie trafiają. Albo unik. Jeszcze, to też może być. Te walki to jest tragedia, naprawdę. Tym bardziej, że repla jest jak na lekarstwo. Też będzie walka jakaś. Nie było. O, to miałem jednak do was pójść, tak? No to mamy malutki problem.
E, taki bardzo malutki. <laughs>
Spieszmy się, ostatni świetlik nie może zginąć. Karol, mogę swoimi mocami przetransportować do tamtego budynku, ale tylko ja i ty będziemy mogli się tam dostać.
E, co z innymi?
Oczyścimy ci drogę powrotu. To, co może tam być, możliwe, że jest mocne. Nie martw się, ogarnę akcję.
A więc ruszajmy, chyba do idealna Biedronko.
Dokładnie. E, człowieku? Okej. A jakiego budynku? O co tu chodzi? Ta niespójność w fabule mnie trochę niszczy, ale dobra, niech będzie. No i już, tym razem tunel wymiarowy zadziałał szybciej, e, chyba.
E, gdzie jesteśmy?
Trochę cel się zaburzył, jesteśmy pod salą tronową. Ziomek będzie musiał ci coś powiedzieć potem.
E, nie ma czasu, umarli nie piszą zgód na przejście do miasta.
A, miałem, mam zgodę do wejścia do miasta wziąć, dobra. Dwie postaci, czy one są dobrze wyposażone? Wezmę, weźmy sobie besty. Ta, maksymalnie. Mam nadzieję. Tutaj zobaczmy, sto pięćdziesiąt. No, może być, może być. Możliwie. Cześć! Chłopaki! Wziąć ich pod pokój architekta i rozstrzelać ich, to temu głupkowi otworzy serce! Ta muzyka przygrywająca, trochę to nie pasuje, ale dobra. Nuda, Violi miałyśmy robić chaos, a nie czekać, aż jakiś chłopaczek otworzy drzwi. Telefonie! Mój telefon poniesie dzisiaj śmierć, coś czuję, ale dobra. Eee, przewiniemy dalej. Potrzebujemy jego dokumentów, wtedy sześć da nam więcej niż teraz. Ale czego? Ale... Tak, dobrze, słodki pyszczek w kubę i do kuchni robisz mi kanapkę z hajs.
Czemu z hajsem? Co to jest za postać w ogóle? E, no dobra, ale po tym wszystkim zrobimy coś ciekawszego. Przyjdź do mojego namiotu, tam obgadamy pewne sprawy. Violy... O, pff, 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 nieładnie, w takich grach tak nie, wrzu nie wrzuca się takich kwestii. Ti, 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 niedobre. Pewnie chcą w karty pograć. Tak, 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 tak. To, to, to ewidentnie, tak, tak, tak to wygląda. Szybciej! O kuźwa, nie, znowu! Zabić go szybko!
Rozgrzejemy atmosferę. Wrócisz szybciej do siódemki niż Marcelena i Will. W sumie zapomniałem, co chciałem powiedzieć, ale to nie zmienia faktu.
Nie dam się oszukać jak Will! Czemu sam jestem? No dobra, trudno. Violi. O kurna, dobra, wyłącz. To jest fajne, bo można sobie tak bardzo łatwo muzykę wyłączyć. To by było na tyle. Sierp koszmarów. Super, to co ma dupcerzyk. Eee, ee, dukcerzyk, przepraszam, przepraszam. <laughs> Przypadkowo, wiecie co? Um... Dobra, nie będę kontynuował tego tematu.
Pięknie załatwione.
O, czekajcie, nie mam tekstu, który pozwoli mi się, mi się na ucieczkę. Który pozwoli mi się na ucieczkę. Wat? A, jesteście tacy dobrzy, ja taka słaba, może...
Zamknij je, znudziło mi się słuchanie twoich tych ssących tekstów.
Ssących tekstów. Eee, poczekaj. Tekst może ssać, w, w sensie tekst ssie, ale nie, nie ma czegoś takiego jak ssące teksty. To nie są, nie, to, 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 to nie są niemowlaki, że socyca czy coś, to nie są socycy, nie może być, nie ma czegoś takiego jak ssący tekst. Tekst ssie, to tak, ale nie może być ssący tekst. The hell, a może się czepiam o szczegóły tylko, nie wiem, nieważne, by, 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 dalej.
E, Disco, zajmij się nią.
I
Oh, kill him? Nie, uwierz, zrób co uważasz za słuszne, tylko nie zabijaj. I przypilnuj stalkerów.
przestaje być pro, no dobra, trudno. Molotow. Molotow. Molotowo, czekaj, zapisz grę, bo tu mnie wszystko może zamordować. No. Ja mam dziesiąty poziom? Kiedy ja to wbiłem w ogóle? Co mam? Jakiś demoniczny kijek chyba mam. Uuu. A co to jest? To nie jest... Czekaj. Demoniczny kijek. Eee, wykorzystuję dziesięć H P. Aha, wiem już co to jest. Sierp koszmarów. Wykonany za hajs z reklamy na Spotify. Okej. <laughs> Okay. Luz. To tak, tędy. Uuu,
Tyle opcji wyboru, no gdzie ja mam teraz pójść? Na górę?
Nie, cofaj. <laughs> Nie mogę się cofnąć, to wczytam grę.
Mhm. Dobra, jeszcze raz. Powtórka. Powtórka, powtórka, powtórka. Eee, jeśli nie tu, to może pójdę tu w takim razie. O tu. Zamknięte. <laughs> Tiż zamknięte, o co tu chodzi? Kuchenne rewolucje! Swoją drogą nienawidzę tego programu. A raczej nie przepadam za prowadzącą, ale to taka kwestia poboczna. Nie można nam pójść, to po jaką cholerę jest dywan? I co dalej? Co dali? Tutaj. Generał.
Przybyszu, masz stempel? E, mam go, generale.
Zatrzymaj go i teraz posłuchaj. <coughs> To coś mnie zabije, zanim ci powiem. Zabij to coś. Wszystko z nim okej?
E, chyba, możliwe, że się wyliże, jak szybko go przywieziemy.
Czyli zginę, bo nie uda nam się tego zrobić.
E, Disco, co ty mówisz?
Nie jestem Disco, nędzny uzurpatorze, jestem numerem pięć. Sam on kazał mi tu zrobić burdel, by zwabić ciebie. Nasz pan chce zapytać cię tylko o jedną rzecz. Jaki masz w tym cel?
Chcę oczyścić świat z plugastwa takiego jak ty. Słuchaj, nie mam czasu. Ostatnia szansa ucieczki mi znika, a ty stoisz na drodze. Uciekaj albo walcz.
Więc przygotuj się na śmierć z rąk mojego stroju. Czekaj, wyłączę sobie muzykę. O, teraz wyłączyłem sobie muzykę, można grać dalej. Atak. Jebut! Co jest bardziej skuteczne? Atak zwykły czy czary? Jak trafię atakiem, to może się zastanowimy nad tym, co? Trafisz kiedy tym? Masz, no to czarem. Czarem jest łatwiej ci chyba trafić. No to będzie czarem w takim razie. Trudno. Many zużyję, ale dwieście punktów doświadczenia. Więcej się nie dało.
To niemożliwe, odkupujesz mi kostium śmieciu. Albo walić to. Nie jestem z piątką z powodu na strój. Dawaj na solo.
A jeszcze tak. On jak Cyrax wygląda z Mortal Kombat. Co?
Znajdę cię, wrócę z nimi. Słuchaj, ja już umrę. Nie staraj się mnie uratować, po prostu już czas na mnie. Chcę ci powiedzieć jednak, dlaczego się dzieje. Dlaczego się dzieje to, co teraz się dzieje. I mam dla ciebie coś, co przez całe życie dawało mi nadzieję. To nie tylko maszyna Esevera zawiniła. Błąd leżał w tym, że ja i inni zabiliśmy jednego...
Wyłączę muzykę, bo mnie denerwuje. Znaczy, już słuchawki zdjąłem.
To nie tylko maszyna Esevera zawiniła. Błąd leżał w tym, że ja i inni zabiliśmy jednego człowieka, który mógł powstrzymać Illuminata. Bawiliśmy się nimi jego uczniami, a potem ja go bez emocji zabiłem. Illuminat opie... opiek... <coughs> Gdy umarł, dał pewnemu młodzieńcowi swoją wiedzę. Siódemka narodził się z naszej ludzkiej głupoty. Zdradziłem człowieka, który uważał mnie za przyjaciela. Weź pismo. Weź tytuł. Mój... Weź tytuł, mój jesteś ostatnim świetlikiem. Dałbym ci tort, ale nie mam jak. W mieście jest cmentarz, znajdziesz tam kaplicę. Chowaj mnie, pochowaj mnie tam, żegnaj.
E, Cholera, i znowu typowa historia z dowódcą, który jest wybrańcem. A, no dobra, jak trzeba, to trzeba. Ale dostałem pismo, jestem bogiem tego wymiaru. Raczej nie.
To co ja mam teraz zrobić? Może mi dziennik pokaże? Nie, po co?
Okej, to zbieramy się?
E, tak, chodźmy.
Ciebie mam jeszcze wziąć? A ta jakaś nierozmowna, taka nie bardzo, nietomna, coś taka. Dobra. Suń się! Dzięki. No, czekaj. Idzie tu z kimś pogadać zaś. Ty. Halo, halo, w mordewalo stalker.
Ten chodnik... D, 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 d.
Aha. Dobra, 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 było. Mogę tu wejść? Pewnie nie wyjdę teraz. Nie, przepraszam, wyszedłem. Myślałem, że nie wyjdę. Co ja mam? Aha, bo ja mam się teraz wrócić tam do tego. Do... już wiem gdzie. Tak, już wiem. Eee, co się stało? Czekaj, poczekaj chwilę, to to... Dlaczego to się przestało nagle palić? O co tu chodzi? Czekaj, może w namiocie odpocznę. Nie, nie idzie do namiotu wejść. Dobra. Dobra, miejscami tej gry nie rozumiem, ale... Może to dobrze. A, no ta, zapomniałem, że jeszcze mamy tego typu rzeczy. Ty, a demon gdzie? Mimo... No ja pieprzę. Jak może demona nie... <laughs> Paczki Haribo, po jaką cholerę? Te paczki Haribo to jest bezużyteczna rzecz, szczerze. Jeszcze nigdy ich nie użyłem i jakoś nie jestem smutny z tego powodu. Dobra. Zabij komary. Kurde, żeby moje postaci, które są już takie wykoksane, musiały się użerać z takim badziewiem jak komary, no to już jest naprawdę skaranie boskie. Ale okej. Okej, okej. W ogóle tamtej skrzynki to nie idzie podnieść chyba po prawej stronie, chyba nie. No nie, kolejna walka. Weź spieprzaj!
Spieprzaj, dziadu!
O Jezu, i teraz będzie unikał. Albo będzie pudłował. Ja, ja się czuję, jakbym ślepym grał, naprawdę. Jakbym ślepo posta... Mosz oczy? Mosz. Widzisz? Widzisz. Czemu jesteś ślepy jak kret? Fajnie, że poziom... <laughs> Dlaczego co chwilę coś mi wyskakuje z trawy? Co to jest? Kinder niespodzianka? Że cały czas coś się trafia? Ludzie! Takie niespodzianki to ja pieprzę. Dajcie mi przejść. Niespodzianką to by było, jakby się nic w trawie nie trafiło. To by była kuźwa niespodzianka. Z tego to mi się nawet cieszył. O, macie tajny zjazd blogerów, nie można tu wejść. Znaczy nawet strażnik nie chce ze mną rozmawiać, czyli no, no generalnie super. Nie wiem, co to jest za mapa. Czekaj, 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 tam coś jest. Co to jest? Moment, zapiszę grę, bo nie wiem, że to mnie nie zabije, nie? Wcześniej tego nie widziałem. Co to jest?
Nie tykaj mnie.
Jesteś shapeshifter?
Być może.
Shapeshifterze, symbol, e, no ten, nie możesz żyć w tych lochach.
Jeszcze raz, co? Powtórz, bo coś, coś chyba do mnie nie dotarło. O co chodzi? Ta postać jest też bezużyteczna? Jasna dupa. Ciekawe, czy tam w ogóle do środka można wejść. Ja nie wiem. Ej, kolejna walka, super. Dobra, nie chcę z niczym już teraz walczyć. Nie właź mi w trawę przypadkiem. Nie chcę już z niczym, z żadnym badziewiem, z żadnym gównem, z żadnym śmierdzącym przeciwnikiem już nie chcę walczyć. Tutaj tyż. Choćby to były komary. Nie chcę walczyć już w tym odcinku. Czaisz to? Bąbel? Czaisz to? No. To teraz spokojnie przejdźmy się do tego promu. Łódki, kurna, szalupy, cokolwiek to jest. Tak. Pewnie tu też można jeszcze walczyć z czymś. Mam nadzieję, że nie, no ale nigdy nie wiadomo.
Masz pismo? No, no otwieraj.
<clears throat> No to siedźcie. Sze. Można się wrócić? Zawczasu zapiszę grę, no bo w sumie nie wiem, czy mogę. Nie, nie mogę się wrócić. Czyli no jak poszedłeś tutaj, to musisz już tu siedzieć i w dupie jesteś generalnie. Ta, no to gdzie ja właściwie jestem? Co to jest? Co to są za sterty gówna, które tu leżą? Może w tym coś będzie? Co tu jest? O co tu chodzi? Tu jest jakaś muzyka w ogóle? Coś tam jest niby. Słuchawki założyłem, coś tam słyszę. Jaki jest cel mej wizyty? To mi trochę przypomina budynki z tego, z Prypeci, ze Stalkera. No mapa duża, spora, spora, spora. Chwalić, chwalić. Tylko o co w tej mapie chodzi? Co ja miałem tu znaleźć? Może w ten sposób? O kurna, no mi nie mów tylko, że labirynt. Kurde, to będzie tragedia, no ale dobra, widocznie labirynt to labirynt, jak trzeba przejść, to trzeba przejść, no trudno. Co to jest? Coś się świeci, nie da rady tutaj nic wziąć, czyli się świeci na marne. Tiż nic nie ma. Tam jest jakiś ziomboj. Fonfel! Co ty tam masz? Czekaj. Tu się nie da. Czyli trzeba jakoś inną drogą przejść. Może tędy. Gdzie ja idę w ogóle? Gdzie ja zmierzam? Dokąd brnę? Ja cię sunę, patrz ta. Lol. Co? By wejść na prawowity cmentarz, znajdź monument i odegraj scenerię. Scenę. Uwaga, zagadka wymaga włączenia dźwięków. Jeśli je wyłączyłeś, to twórca prosi o włączenie ich. Dobra.
Aha. No dobra, to przynajmniej wiem, co zrobić, nie? Tutaj trzeba przejść. Tam jest monument. Aha. Jeszcze raz, co ja miałem znaleźć? Odegraj scenę, dobra. Poczekaj moment, ale jak tam wejść? To trzeba wejść tam... O Jezu, to teraz będę musiał znaleźć to gdzieś jakoś? Kurna. Tu jest na przykład... No nie, będę musiał na... O ja cię, ja pieprzę, trzeba będzie pewnie naokoło latać. Chociaż może nie. Może nie, nie. Śmiejący się, zadzwonił telefon, ten wykrzyczał je i wszedł do prawdziwego cmentarza. Mm, śmiech, telefon, je. Śmiech, telefon, je. Okej.
Śmiech, telefon, je, śmiech, telefon, je.
Tak jest najłatwiej zapamiętać cokolwiek.
Śmiech, telefon, je, śmiech, telefon, je.
Śmiech. Nie to. Jeszcze raz. Który to jest telefon? Ten jest telefon? Tak. Śmiech. Okej, ja jestem głupi jednak, bo krzyczy je to nie było... Mm, krzyczy i je to są dwa dźwięki. W sensie nie krzyczy je i to, że to jest samo to je, tylko to no. Śmieje się, krzyczy, dzwoni telefon, je. Albo nie, czekaj. Nie, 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 odwrotnie. Tak, tak, tak i tak.
A, jest.
To rozumiem. Dobra, udało się. Co to jest? O co tu chodzi? Co tu się dzieje? Nic? No to fajnie. Kim ty jesteś?
Duch. Witajcie, stalkerzy. Do najświętszego grobowca świetliku może wchodzić tylko świetlik.
Jak to?
Jak to?
Tak to, musisz przejść próbę, sam by dostać się do grobowca.
Okej, wejdę. No dobra, no wchodzimy. Się będę pierdzielił. To co tu się dzieje, panowie? Dejper. Kartka przy nim mówi: oszust, manipulator i najgorszy stalker. Zginął tak jak żył. A nie powinno to być napisane z, G, I, N, O, Ł? Chyba. Nie wiem, wątpię. Nie, nie mam pojęcia. Znaczy nie wątpię, tylko nie wiem. Czyżbym musiał zapamiętywać tych stalkerów? No dobra, no zobaczymy. Ostatni świetlik. Nagle ci się klasa zmieniła postaci. Dobra, może być. O co tu chodzi? On stał na zachodzie pentagramu, ona na wschodzie. Naprzeciw księgi stał renifer, który ich ślubił. Tak oto umarł dwunasty, dwudziesty drugi świetlik i dwunasta świetliczka. Jeszcze raz. On stał na zachodzie, północ, południe, wschód, zachód. Dobra. Tak. O, ożył.
Czyli to powinno być... Tak. Tak? Co jest? No słuchajcie, nie mogę się ruszać, więc nie wiem, co się dzieje. Nawet nie mogę escape'a wcisnąć, czyli jest ciekawie. Halo? Przepraszam? Można coś ruszyć? Co się stało? Dobra, w tym miejscu kończymy odcinek, bo gra się zbugowała. <laughs> Niestety, będę musiał wczytać. Także cóż, a w ogóle jest jeszcze tajne przejście w mapach, zobaczyłem. Więc wam je pokażę, ale to pewnie w następnym odcinku albo w tam jakimś późniejszym. Dobra, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.